Siemanko. Witam Was serdecznie z garażowego miejsca. A dziś pokrótce przedstawię Wam i zakończę, podsumuję cały mój sezon 2021. Zapraszam. Siema, siema. Znajdujemy się w garażu. Trochę zimno. Farelki chodzą, ale jest okej, damy radę. A co tu robimy? Pokrótce chciałem Wam przedstawić moje podsumowanie sezonu 2021. Gdzie byłem? Tak krótko Wam opiszę, gdzie byłem i ile kilometrów zrobiłem. I na końcu później pokażę Wam zdjęcia z tych moich wypraw tego roku. Pierwsze co w sezonie, no to wiadomo, nie? Z maszyną się, do maszyny się przyzwyczaić, bo to po zimie to zawsze jest tak trochę dziwnie. No i tutaj wokół komina po mieście takie tam małe traski. Później w Boże Ciało z Kowal Moto i z Domi Motoblog zorganizował, znaczy była możliwość wjazdu w góry, tak, do Studzienna, do Tomiaka. Tomiak, pozdrawiam. No i wtedy pojechaliśmy. Ja byłem, Stania Kowali, Czaki, Bobas, Poryty, no i reszta tam chłopaków. No i pojechaliśmy w góry do Studzienna, bo dostaliśmy zaproszenie. Gdzie? Tutaj ode mnie było 300? 300 chyba tak. 300 kilometrów. Tam do Miejskiej Górki, tam się spotykaliśmy z chłopakami i stamtąd później jechaliśmy dalej. A później stamtąd z Miejskiej Górki pojechaliśmy dalej już, nie? Tutaj z koła ode mnie chłopacy mnie odprowadzili, a za Artur i Damian, żebym później tam ile, miałem 150 km, żebym sam jechał. I dalej już pojechaliśmy razem z całą załogą do Studziennej. No i tam byliśmy 3 dni. I po górach, pierwszy raz w życiu byłem motocyklem w górach, moją niezawodną Hondą 125 dawała sobie radę elegancko. No i tam ogólnie, tam jeździliśmy codziennie.
Tak, codziennie. I łączne ileś tam kilometrów, co robiłem z dojazdem tam do Studzienna po górach i z powrotem, no to zrobiłem 1000 kilometrów. Później za jakiś czas padł pomysł, żeby po prostu jechać na Hel, tak? Z chłopakami, z Arturem, z Damianem i z jeszcze tam chłopakami. No i takie było rozmyślanie gdzie, nie? Mówimy nad morze, no to na Hel. Bo ja kiedyś chciałem jechać na Hel, już to mówiłem wcześniej. No i się tak poukładało, że po prostu pojechaliśmy na ten Hel, nie? No to tam jechaliśmy, też jest chyba 375 chyba kilometrów w jedną stronę. Tak, chyba tak. No to wyjechaliśmy o 5 rano, chyba o 5. Tak, no wcześniej o 5. No i tam zajechaliśmy, tam trochę pozwiedzaliśmy. Oczywiście kostki były zamoczone w morzu, a było tak zimno, że to jest głowa mała, nie? Ząbki my jak motylki po łące latały. No i tam pozwiedzaliśmy i powrót tego samego dnia, no to łącznie mi wyszło 710 km. Nagrywa? Nagrywa. A jeszcze chciałem dopowiedzieć, że byłem z RalfMoto, kiedyś pojechaliśmy, się ugadaliśmy, nie wiem, to chyba w weekend na pewno jakiś był. No. Ja pojechałem odebrać interkom od niego i spotkaliśmy się na Wydmach. Tam przed Zakoninem jeszcze, a później stamtąd mówi, to tak siedzieliśmy, myśleliśmy gdzie jechać, nie? I tak, a tutaj. No to pojechaliśmy tutaj, a później jechaliśmy tutaj i tak byliśmy w Pniewach, byliśmy w Kórniku. Tak się złożyło, że miałem gdzieś się jechać tylko blisko, a znalazłem się w Kórniku. No i łącznie z cały dzień jeździliśmy, no to też zrobiłem 350 km, no to mówię, ponad 2000 zrobiłem tak konkret, nie? To jeszcze chciałem dopowiedzieć, nie? I podsumowanie tego sezonu to jest takie, że zrobiłem ponad 2000 km. Jak dla mnie dużo. No wiadomo, nie każdy ma tyle czasu, żeby po prostu jechać, jeździć i podbijać świat, nie? Fajnie by było, no ale no niestety. No, tak pokrótce. Wiadomo, są święta. Wczoraj była Wigilia, dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Tak więc z tej okazji chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, żebyście byli zdrowi, bo zdrowie ma się jedno i to jest najważniejsze.
No i co, pomyślności, radości, spokoju, wszystkiego dobrego i szczęśliwego nowego roku życzę, żeby ten następny rok był jak najlepszy od tego, nie? Wiadomo, mamy tą pandemię całą i takie tam, ale no trzeba jakoś to przeżyć. Tak więc no to by było na tyle, no co tu innego jeszcze, nie? Aha, właśnie. Muszę nakleić wlepki. A tutaj mam nową wlepkę od Motobandyty, to Bandyta. I również mam wlepkę od Mototaty 21. Tak więc zaraz tam zawita na ścianie. Zaraz wam pokażę. O. Tutaj, żeby lepiej widać. Nie wiem, czy tak pod światło będzie coś ok, widać, no ale będzie widać. No, tak więc tu już tutaj mam już Motobandyty jedną, tu naklejeczkę, ale to jest unikatowa naklejka. Zaraz nakleimy obok. Ale to bym musiał coś tam tak przetrzeć lekko. O. Cyk. Tutaj nakleimy ładnie. Obok. O. No. Jest Motobandyta, nie? Tak jak obiecałem. No i teraz nakleimy fajną wlepkę Mototaty 21. I ona będzie tutaj. Trochę mam tych wlepek, wam powiem. Fajnie, bo będę chciał zbierać dalej. To coś fajnego. Zawsze ktoś jak ten przyjedzie czy coś, to albo na zlotach, czy na czymś, to wiadomo. O, cyk. O, i bajka. Mamy to.
No, jest. Jest Moto Bandyta. Jest Moto Tata. No mam tutaj, mam Red Wiśnie, mam pani z Geeksa, prezes Motoblog, motocyklową grupę z Konina, Stanie Kowali, Domi Motovlog, rowerem w dalekie i ciekawe miejsca Robert Kuna, fajne, ma też kanał, jeździ rowerem, pokazuje fajne różne takie ruiny, ma krzepę chłopak. Zapraszam do niego na kanał, tak jak tu widzicie. No, jest Markus, jest Moto Addix. Moto Addix zawsze wszędzie, pozdrawiam. Boszu, Krzekos. Trwało Motovlog, pozdrawiam. Kolscy Maniacy, Kolscy Motomaniacy tutaj od nas z koła, to są nasza grupa. No dobra, RL Travel. Pozdrawiam wszystkich. No i co? Będę zmykał, bo tu jest naprawdę kurde zimno, nie? Mamy pierwszy dzień świąt, jeszcze jutro Sylwester i znowu od nowa. Okej. Zamykam teraz. Pozdrawiam wszystkich znajomych, pozdrawiam Kasię. I co? Życzę wszystkim fajnego Sylwestra. Bezpiecznie, z głową robić wszystko, a będzie dobrze. Pamiętajcie, nie da się sprowokować. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.